Krok pierwszy. Pobranie narzędzia Office Deployment. Krok drugi. Utworzenie pliku konfiguracyjnego naszej instalacji. Wybieramy z listy Office Professional 2021 Volume License. Wybieramy składniki naszej instalacji. W moim przypadku będzie to tylko Word, Excel i PowerPoint. W kolejnym kroku wybieramy język naszej instalacji. Na liście rozwijalnej szukamy języka polskiego. W sekcji Update and Upgrade odznaczamy opcję pierwszą. Przechodzimy do ostatniej sekcji i naciskamy przycisk Finish. Ostatecznie wykonujemy eksport naszego pliku konfiguracyjnego instalacji Office. Wybieramy plik typu XML oraz wprowadzamy jego nazwę. Instalujemy uprzednio ściągnięty plik Office Deployment Tool. Do instalacji proszę wskazać folder pobrane. Uruchamiamy CMD jako administrator. Pierwsza komenda przenosi nas do katalogu pobrane profilu użytkownika. Druga komenda rozpoczyna instalację pakietu Office w konfiguracji zawartej w naszym pliku XML.